Magia ceremonialna. W czasach przedhistorycznych magami byli ludzie o wyjątkowo wysokim poziomie etycznym i równie wysokiej inteligencji. Stąd magowie łączyli w sobie stanowiska kapłanów, lekarzy, nauczycieli, sędziów i prawodawców, jako jedynie uzdolnieni do kierowania losem swego ludu, wówczas jeszcze ciemnego. Ich rozum, ich uzdolnienia magiczne i leczenie przypisywał lud pomocy bogów, a kapłani nie prostowali tej opinii, gdyż ułatwiała im rządzenie tłumem. Gdy jednak z ofiar składanych przez wiernych wzrastały bogactwa świątyń, pokusa używania ich na własną wygodę zwyciężała wśród kapłanów i budziła w nich dążenia egoistyczne. Czci, jaką odbierali od wiernych, zaczęli nadużywać do umocnienia swojej władzy, a rozwijając coraz większy przepych w ceremoniach kościelnych i w życiu prywatnym, ulegali stopniowo zniewieścieniu. Równolegle z tym obniżaniem własnego poziomu moralnego tracili coraz bardziej swe uzdolnienia magiczne, aby zatem utrzymać władzę nad ludem, poczęli stosować terror, grożąc gniewem bogów za każde nieposłuszeństwo, a do wywoływania zjawisk magicznych posługiwać się musieli mediami. To zapytywanie bogów o ich wolę, zastępujące dawne rozstrzygnięcia bezpośrednie przez kapłanów, odbywało się z coraz bardziej skomplikowanymi obrzędami, dając początek wyroczniom egipskim i greckim, a poza tym stworzyło z czasem cały formalny rytuał. Wiara ludu w bezpośrednią potęgę kapłanów przeradzała się stopniowo we wiarę w posiadanie przez nich jakichś tajemniczych zaklęć, dających władzę nad bogami i nad ludźmi. Wszak kapłani w obrzędach wzywali bogów i szeptali formuły tajemne nad usypianymi mediami. Ambitne jednostki wśród ludu, patrząc na tę ceremonię, dochodziły do wniosku, że wystarczy tylko zdobyć sobie te tajemne formuły, aby już móc rozkazywać bogom, żywiołom i ludziom. Owo przeświadczenie o skuteczności zaklęć i obrzędów dało początek kabali i magii ceremonialnej. Zapomniano o decydującym znaczeniu poziomu etycznego, a rzucono się na dociekania tajemniczego znaczenia słów i szczegółów ceremonii. Stąd to w średniowieczu każdy okultysta zajmował się kabałą i magią ceremonialną, a w wieku ubiegłym próbowano ją wskrzesić wraz z astrologią w szacie pozornie naukowej. Nastąpił wówczas renesans astrologii w Anglii i Niemczech, a magii i kabały we Francji, gdzie obok wielu mniejszych rozgłos zdobyli sobie zwłaszcza dwaj autorowie występujący pod pseudonimami. Pierwszy z nich, dr Gerard Encausse, posiadający kilka doktoratów, lekarz z zawodu, studiował w klinice profesora Bernheima fizjologię i hipnotyzm, a cudowność obserwowanych zjawisk zwróciła go ku magii, alchemii i kabali, którym poświęcił 30 lat badań. Napisał pod pseudonimem Papus liczne dzieła z tego zakresu. W polskim przekładzie istnieje Wiedza magów. Umiał podobno wywołać zjawy astralne, na przykład Aleksandra III w Petersburgu, a zjawę karocy z upiorami w Paryżu. Zmarł w 1915 roku. Drugim, podobnie głośnym w wieku ubiegłym był Alfons Ludwig Costard, znany profesor pod pseudonimem Eliphas Levi, urodzony w 1810 roku w Paryżu jako syn drobnego rzemieślnika, uzyskał trzy niższe święcenia kapłańskie. Po wydaleniu za kacerstwo zarabiał na życie jako aktor wędrowny i malarz ścienny. Wróżył, studiował kabałę, dzieła Paracelsa i Swedenborga. Leczył magnetyzmem, pisał swe dzieła i uczył magii za pieniądze. Znał Homę Wrotyński, Witrasa de Breley. Umarł w 1875 roku w nędzy, mimo że, jak twierdził, posiadał receptę Cagliostra na eliksir życia. Z dzieł jego wzięcie uzyskały Histoire de la magie i Dogmes et rituels de la haute magie. Kilka cytatów z nich wystarczy do zobrazowania, jakie są dogmaty tej magii. Oto magia potrafi o wiele więcej niż mówią o niej legendy. Potęga jej polega na wiedzy i sile. Jest magia boska i magia szatańska, czyli czarna, kłamliwa. Są cztery przykazania: wiedzieć, ważyć się, chcieć i milczeć. Widzialne jest wcieleniem niewidzialnego. Za pomocą pentagramu ujarzmia się demony powietrza, ognia, wody i ziemi.
Sam znak nic nie znaczy, a zyskuje moc dopiero przez dogmat, którego jest wyciągiem i słowem. W magii czarnej szatan jest tym czynnikiem, którego wola skażona do złych celów używa. Wywołujcie szatana odpowiednimi ceremoniami, a przyjdzie i ukaże się wam. Im trudniejsza i straszliwsza ceremonia, tem skuteczniejsza, gdyż pobudza wyobraźnię. Jest to szereg świętokradztw i mordów stopniowanych. Są zwierzęta, które pochłaniają w siebie prądy astralne, należą do nich na przykład ropuchy i jaszczurki. Gdy czarownik chce kogoś uwolnić od czarów, musi znaleźć inny przedmiot, na który mógłby swą złość przenieść, bo inaczej sam nieuchronnie własnym czarom ulegnie. Pentagram, zobacz rycinę 52 na stronie 358, jest znakiem potęgi maga, a tajemnica nieodzownym warunkiem wszelkich operacji. Operacje nie są bezpieczne. Kto nie stoi mocno na gruncie bezwzględnego rozumu, tego mogą doprowadzić do obłędu, rozdrażnić system nerwowy i wywołać nieuleczalne choroby, śmierć nawet. Każdy mag musi mieć własny pentakl, czyli pentagram. Po wykształceniu woli i odrodzenia osobistym przez posty ma utworzyć łańcuch magnetyczny, a to trzeba sposobami, znakiem, mową i zetknięciem alchemia. Wszelka kabała i wszelka magia rozpada się na kozła ofiarnego i kozła grzesznego. Jak z tego widać, dogmatem podstawowym jest dualizm, magia biała i czarna, kozioł ofiarny i grzeszny, a człowiek stoi pośrodku, mogąc dowolnie posługiwać się jednym albo drugim do swych celów, jeżeli tylko ma władzę i siłę. O poziomie moralnym te dogmaty nic nie mówią. Można go zastąpić właśnie wiedzą i siłą, a wiedzą jest znajomość słowa użyczającego siły znakom takim jak na przykład pentagram, ujarzmiającym demony, a nawet mogący przywołać diabła. Mimo tego dogmatu o potędze słowa i pentagramu operacje nie są bezpieczne, a chcąc uwolnić się od czarów, należy znaleźć kozła ofiarnego w postaci jaszczurki lub żaby i na nie przenieść swą złość, aby one ów prąd astralny wchłonęły.
Jasno,
Że po takim przygotowaniu można zjawę zmarłego zobaczyć. Jeżeli osoba wywołująca nie posiada uzdolnień medialnych, będzie to halucynacja mniej lub więcej wyrazista. Jeżeli zaś je posiada, a zalążki takich uzdolnień tkwią w każdym człowieku normalnym, to wynikiem będzie <clears throat> zjawa ektoplastyczna, słabiej lub mocniej zmaterializowana. Granica między halucynacją podmiotową a zjawą przedmiotową nie da się zakreślić. Są bowiem różne stopnie rzeczywistości. Wszystkie przygotowania i szczegóły ceremoniału magicznego zmierzają do rozbudzenia wyobraźni i do wprawienia maga w stan półtransu, w którym zatracają się granice między snem a jawą. Spalanie kadzideł ma na celu nie tylko oszołomienie operatora, lecz także dostarczenie powłoki materialnej ukazującej się zjawom, gdyby wywołanie ektoplazmy z organizmu maga nie wystarczało. Zjawy te mogą być zatem i są nieraz przedmiotowe. Poruszają się, zbliżają lub oddalają, nawet zmieniają postać i odpowiadają na pytania. Dzieje się tu to samo, co na seansie medialnym, gdy z ektoplazmy tworzą się różne postacie zjaw, najlepiej lub gorzej widzialne, silniej lub słabiej zmaterializowane. Podobnie także ma się rzec ze sprawą tożsamości pojawiających się duchów. Zdarza się często na seansach spirytystycznych, że pytający rozmawia tylko z własną podświadomością, odpowiadającą na jego pytania ruchami stolika lub pismem automatycznym. W ceremoniach magicznych równie często bywa, że zjawa, słabo widzialna i niezbyt ruchliwa, nie ma sił do mówienia głośnego i odpowiadania tylko skinieniami głowy lub puknięciem w ołtarz. Wygląd takiej zjawy odpowiada ściśle wyobrażeniu maga, a odpowiedzi jej są takie, jakich sobie życzył.
Gdy mag zamierzał wywołać demona, zjawa potwierdza, że jest demonem. Gdy nakazuje jej posłuszeństwo, zjawie okazuje uległość. Jeżeli jednak mag niezbyt sam dowierza własnej potędze lub nie jest pewny, czy wszystkim przepisom rytuału zadość uczynił, zjawa może nie być posłuszna, a nawet podnieść bunt otwarty i zagrażać samemu magowi. Jest tu to samo, co przy rozszczepieniu świadomości, omówionemu w rozdziale 28, 29 i 52. Wszak i tam zjawy nieraz nie słuchają medium i robią mu na przekór. W czarnoksięstwie obok dymów z kadzideł i w tym wypadku duszących i cuchnących, materiałem do tworzenia się zjaw bywa krew świeża, bądź to ze zwierząt zabijanych na ofiarę, bądź przyniesiona z rzeźni w naczyniu, bądź wreszcie wydzielana przez menstruującą właśnie czarownicę lub pomagającą magowi kapłankę. Znane są także w historii fakty mordowania dzieci niewinnych na ofiarę demonom. Krew ma niewątpliwie pewne szczególne własności, do dziś mało zbadane. Jej wybitnie pomocna rola w materializowaniu się zjaw widzialnych znana była u różnych ludów już dawno, a nieraz stosowana także w seansach nekromantycznych, podczas gdy w mediumicznych próbowano z powodzeniem zastąpić krew świeżym mlekiem gorącym. Wspomniałem wyżej, że do przedmiotów rytuału należy często także lalka woskowa. Samo jej sporządzenie wymaga odpowiedniej ceremonii. Lalka ta bowiem wyobraża człowieka, na którego ma się oddziaływać magicznie. Mag zatem sporządza z wosku laleczkę kilkunastu centymetrów wysokości, chrzci ją, nieraz przy swym ołtarzu, imieniem człowieka, na którego ma działać. Dolepia do niej w miarę możności włosy i paznokcie porzucane przez tego człowieka po obcięciu lub podstępem bez jego wiedzy zdobyte. Odziewa lalkę w strój podobny, jaki nosi ów człowiek, nawet wszywa nitki z jego odzieży i w ogóle czyni wszystko, aby jak najżywiej móc wyobrazić sobie w tej lalce człowieka, na którego chce zwrócić swe działanie czarnomagiczne. Włosy, paznokcie i części odzieży, a podobnież odchody, mają połączyć lalkę z człowiekiem rodzajem raportu magnetycznego, aby działanie lepiej przenosiło się z niej na niego.
Eksperymentów z takimi lalkami dokonywali także niektórzy badacze nowoczesności, np. dr Baraduc, dr Pelletier, Albert Desrochers i inni. Wszyscy opierali się na stwierdzonym już fakcie, że w pewnym stadium snu magnetycznego, rozdział 37, wrażliwość czuciowa uśpionego przenosi się z powierzchni jego skóry w powietrze na kilka centymetrów ponad ciałem. Wrażliwość tę można podobnież umieścić w szklance wody, w wosku i działając na tę wodę z oddali wywoływać odruchy w medium. Zamiast szklanki z wodą używali w tym samym celu lalki woskowej, którą napawali wrażliwością zmysłową medium, a kłując tę lalkę lub przypiekając w tajemnicy <clears throat> przed nim, obserwowali odruchy bólu u medium, a nawet zaczerwienienia naskórka w miejscach odpowiadających. Były to wszystko eksperymenty w czasie uśpień magnetycznego, a zatem w warunkach korzystniejszych niż je ma czarnoksiężnik. Jednak zasada działania wydaje mi się w obu wypadkach ta sama. Eliphas Levi opowiada ze szczegółami, jak taką ceremonię wywołał ducha Apoloniusza z Tiany, a inną uwolnił od cierpień osobę umierającą, znalazłszy pod jej pościelą żywą ropuchę. Podobnych działań magicznych dokonywał także Papus wedle świadectwa współczesnych. U obu jednak powodzenie ich działań znajduje wytłumaczenie w tem, że posiadali uzdolnienia medialne. Że miał je Lewi, widać jasno z jego własnych słów. Uczułem raz w nocy, że jakaś ręka mnie dusi. Zaświeciłem lampę i ujrzałem, że książki się poruszają. Papiery latają w powietrzu, a coś głośno uderza w powałę. Obserwowałem to z całym spokojem, a potem postanowiłem spróbować zaklęć starożytnych. Dalej mówi ten autor, wywoływanie duchów jest dwojakie. Jasne przez modlitwę, pentakl i kadzidła, a ciemne przez krew, złorzeczenia i przekleństwa. Zjawy duchów okazują się mediom, ale nigdy nie zdradzają im tajemnic swego życia. Wywoływanie z miłości jest łatwiejsze. Zebrać wszystkie pamiątki po zmarłym, urządzić mieszkanie tak, jak było za jego życia, umieścić tam jego obraz, stawiać świeże kwiaty i wybrać jakąś datę, szczególnie mu miłą, na przykład imieniny. Nie wypuszczać w tym dniu nikogo.
Żyć w czystości, wieczorem jak co dzień wejść do pokoju ze słabym światłem, zapalić kadzidło, zgasić lampę i pozostać przez chwilę w ciemności, a wreszcie głośno wywołać jego imię po trzykroć, rozmawiać z nim w myśli, znów trzykroć zawołać go tkliwie i otworzyć oczy. Zobaczy się go na pewno, jeżeli nie zaraz, to przynajmniej dnia trzeciego.